Piątek, jak to mawia łysy z miłośników czterech kółek tygodnia, koniec i początek. Zaczynamy w samo południe kolejny newsflash. Newsflash, czyli najszybsze w Polsce wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain, to tylko 10 minut. Licznik rusza, zaczynamy wiadomości. Na początku od crypto.com, słuchajcie, okazuje się, tu donosi nam Finance Yahoo, jeśli chodzi o platformę, platforma tradingowa crypto.com uzyskała regulacyjną zgodę we Francji i została poddana rygorystycznemu przeglądowi, szczególnie jeśli chodzi o AML i walkę z terroryzmem finansowym, aby otrzymać taką zgodę. Także fajna informacja, jeśli chodzi o crypto.com. Zgoda we Francji, tam jest coraz więcej tych zgód regulacyjnych. No, także zobaczymy, kiedy może w Polsce pojawią się jakiekolwiek przepisy. Przechodząc sobie dalej, słuchajcie, zobaczcie. Jest nowa wersja, MetaMask pisze, to nawet nie jest nowa wersja, nowa aplikacja. Nowa aplikacja, która nazywa się Portfolio Dapp. Całkowicie nowy sposób, aby zarządzać swoimi tokenami, NFT-kami na różnych łańcuchach i na różnych kontach. Także tutaj ConsenSys wypuszcza, właściwie ConsenSys pisze o tym, że MetaMask wypuszcza beta wersję Portfolio Dapp, aby sobie radzić z Web3, czyli tak jakby następca MetaMaska. No zobaczymy, jak to będzie działać, trzeba będzie to przetestować. Tu jest artykuł oczywiście na ConsenSys. Można sobie pobrać. Na razie oczywiście w wersji beta. Tu jest jakiś przegląd na YouTubie, NFT-ki, bajery, numery. No, różne sieci. Zobaczcie, Ethereum, Optimism, BNB Chain, Polygon, Fantom, Arbitrum i Avalanche. Przechodząc sobie dalej, bitcoinizacja dolara. Lightning Labs wprowadza protokół Taro w wersji alfa. Firma, która stoi za Lightning Network, ogłosiła wydanie wersji alfa protokołu Taro, który umożliwi deweloperom Bitcoina wybijanie, wysyłanie i odbieranie aktywów na blockchainie. I to jest pierwszy krok w kierunku bitcoinizacji dolara, a nie dolaryzacji bitcoina. No ciekawa sprawa. Oczywiście są tutaj te nowe możliwości. Do Taro zostaną wdrożone dodatkowe ulepszone funkcje, uniwersalna funkcjonalność umożliwiająca użytkownikom i emitentom aktywów oferowanie dowodów dotyczących potwierdzenia pochodzenia aktywów, proszę bardzo, i emisji podaży i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj Lightning Network się rozwija. Zobaczymy, może na szybko jeszcze statystyki Lightning Network, zobaczmy jak wyglądają statystyki Lightning Network, gdzie ja to mam. O tutaj, na stronie 1ML. Ilość prawie 5000 pojemności bitcoinów.
Słuchajcie, najnowsze ETF-y od BlackRocka inwestują w 35 powiązanych z blockchainem firm. Wierzymy, że cyfrowe aktywa i technologie blockchain staną się coraz bardziej znaczące dla naszych klientów, tak powiedział główny strateg produktowy od ETF-ów BlackRocku, czyli Omar Mufti. Także BlackRock wchodzi coraz mocniej w kryptowaluty. Nowy ETF został uruchomiony 26 września i nazywa się iShares Blockchain Technology UCITS ETF. BlackRock mówi, że 75% tych to są firmy blockchainowe posiadanych i giełdy, a 25% to są firmy, które wspierają ekosystem blockchaina, czyli co BlackRock przejmuje. A tutaj fajna informacja dla XRP. Sędzia Torres odrzuciła, czyli tu można powiedzieć overruled, czyli zmieniła decyzję SEC-u, jeśli chodzi o tutaj sprzeciw i nakazała SEC-owi przekazać dokumenty Hinmana, tak? Także tu jest ta, patrzę w Dropboxie, jest ta decyzja, to jest ten oczywiście Analisa Torres, sędzia dystryktowy. No i tutaj jest całe wyjaśnienie. Ciekawe, czy cena XRP, to tak na szybko, zanim przejdziemy do analizy rynku, na razie nie, ale jest kolejne wybicie po tych spadkach. Bitcoin 19 500, no zresztą zaraz będziemy to analizować. Przechodząc dalej, słuchajcie, a kolejny kraj, jeśli chodzi o Binance i zgodę regulacyjną, Binance stał się FSP, czyli Financial Services Provider w Nowej Zelandii, tak? I dostali oni zgodę tamtejszego Ministerstwa Biznesu. No, kraj oczywiście całkowicie totalitarny i autorytarny, kiedyś uważany za ostoję wolności, ale Binance wchodzi i uruchamiają coś, co nazywa się Binance New Zealand. Tutaj oczywiście Changpeng Zhao coś wyłysiał trochę. No. I generalnie kolejny kraj na liście Binance'a. Przechodząc sobie dalej, złoto emituje dwa razy więcej CO2 niż Bitcoin. Proszę zakazać złota! Gdy nosisz złotą biżuterię, to walczysz, zwalczasz zieloną fanaberię. Tak bym to powiedział. I okazuje się, że Bitcoin był odpowiedzialny jedynie za 10 setnych procenta emisji gazów cieplarnianych, a przemysł złota produkuje 100, to są ton metrycznych, tak? 100 ton metrycznych CO2 rocznie, czyli dwa razy więcej niż Bitcoin. Nie, chyba więcej, ja nie wiem, jak to jest 100 MTCO2. Co to jest za jednostka? MTCO2 definition, tak, co to jest? MTCO2, czyli metric tons of carbon, aha, czyli dobra, czyli tak jak mówiłem, ton metrycznych.
Czyli co, złoto też niedobre. Były tutaj badania i generalnie tak to wygląda. Bitcoin wyemitował tyle, a złoto wyemitowało 100. Amerykańska recesja potwierdzona, S&P spada 2% i Bitcoin oczywiście, Bitcoin podąża za tym wszystkim. Także okazuje się, że znowu techniczna recesja, to jest nowomowa. Nie wiem, w świecie dzisiejszym jest bardzo popularna nowomowa. S&P spadł 2%, chyba nawet Dixie też nam spadł, ale zaraz popatrzymy. Także okazuje się, że mamy, no ale oczywiście prezydent Alzheimer twierdzi, że nie ma żadnej recesji. Nie, nie. To jej niedobra o tym mówić. Nie, to w ogóle niepodobna. A słuchajcie, największy telekom w Hiszpanii, czyli Telefonica, pozwala na zakupy krypto i inwestuje w lokalną giełdę Bit2Me. Firma aktywowała zakupy krypto na swoim marketplace technologicznym. No i dodali także, słuchajcie, usługę płatniczą, którą właśnie dostarcza Bit2Me. Także współpraca. Zakupili oni, czy uruchomili właśnie zakupy krypto z tu2.com, znaczy tu.com i dodatkowo można sobie kupować przez Telekom. Dodatkowo zainwestowali w Bit2Me, zostało to potwierdzone przez Coindesk. Co ciekawe, mają także własny marketplace NFT-ków. Proszę bardzo. I ostatnia informacja dzisiejszego dnia. Miesięczny RSI Bitcoina osiąga dołek wszechczasów. Także wskaźniki, jak to kiedyś mówią, no, były te działy i wydziały, a tutaj są wskaźniki. Różne w rynku są wskaźniki, żeby nie wiedziały analityki, jak osiągnąć dobre wyniki, nie? Także im więcej wskaźników wiesz, tym masz, używasz, tym więcej masz większy mętnik w głowie. Okazuje się, że RSI osiągnął najniższy dołek. Także jakby ktoś grał pod RSI, to znaczy, że już to the moon Lambo soon, tak? No i generalnie zobaczcie, poniżej 50 RSI utrzymywał się 334 dni w 2015 roku, 182 dni w 2019 i 153 dni w 2022. Ale to, że coś się wydarzyło, to nie znaczy, czyli co, że dołek był, tak? Czyżby się teoria moja, to co zawsze mówiłem, że a co jeżeli nie będzie niżej, a co jeżeli wejdziemy sobie na dołek Bitcoina, nie na godzinówkach, tylko na dniówkach, a co jeżeli wejdziemy i się okaże, że tutaj był maksymalny dołek. Zobaczmy, wiecie co, zaznaczymy sobie ten dołek. To jest moim zdaniem ważny, ważny poziom. Na tej świeczce spadło nam do, według, to jest oczywiście na Coinbase, spadło nam do poziomu 17 567,45, czyli 17 567,45.
I tutaj zróbmy sobie współrzędne 17 567 45. OK, mamy to i sobie zablokujmy tutaj, zablokujmy sobie, a nie, to muszę inaczej. Zablokujmy sobie tutaj ten widok i to jest nasz dołek. I zobaczcie, to jest nasz dołek, to jest oczywiście dniówki, były górki, były dołki, to jest ATH poprzednie, że ja to narysuję trochę innym stylem. O. To jest poprzednie ATH z 2017 roku, a tu mamy dołek. No i zobaczymy. To możemy, tu spadek ten możemy wyrzucić. Także tak to właśnie wygląda. Jeśli chodzi o inne kryptowaluty, to oczywiście XRP tutaj wybija na dniówkach. Wczoraj podbicie. Zobaczmy, jak wygląda ETH. Na ETH płasko. Oczywiście inne kryptowaluty, tu spadek. Świnia to w ogóle, tylko świnie siedzą w kinie. No i tak to właśnie wygląda. Euro USD. Trochę euro zaczęło odzyskiwać do dolara. Złotówka też odzyskuje, ale złotówka traci do euro teraz. Złotówka traci do funta. Tu mamy jeszcze, nie, przepraszam, to było funt do USD, to funt zyskuje do tego. A tutaj mamy PLN, czyli znowu traci złotówka. No i jeszcze Dixie. Dixie jest korekta wzrostu. Złoto, srebro, złoto do góry, srebro do góry i miedź do góry. I zobaczcie, kiedy ten dolar jest potężny, że on wysysa z całego rynku, ze wszystkiego wysysa pieniądze, nie? Uciekają do dolara. Dobra, przechodzimy sobie do podsumowania. Cóż mogę powiedzieć tutaj? Mogę powiedzieć tylko tyle, że wczoraj byłem w Warszawie, spotkałem się z Tatianą Moros, ale był też Paweł Łaskarzewski, był też jeden kolega, który w krypto jest od zawsze, dłużej niż Sylwester. Suszek był. Był jeszcze oczywiście Piotrek Sobiecki, Siara. Pogadaliśmy, posiedzieliśmy sobie w Hard Rocku, było fajnie. Fajnie jest poznać takie osoby, które w tym krypto są już naprawdę dużo, dużo, dużo dłużej. I spojrzeć na ich spojrzenie, gdzie kiedyś był tylko bitcoin, bitcoin, nic więcej. Nie? Nagrałem w międzyczasie wam pogadaneczkę w temacie tego, jak to się nazywa. Z kryptowalutami w plenerze, ale w samochodzie, także wleci na kanał jakoś w weekend pewnie. Coś wam wrzucę. Jutro pełne wydanie kryptonewsów i jutro oczywiście wchodzi Raszenik. Będzie fajnie. No i co? I właściwie tyle. W niedzielę kryptowalutowa niedziela z Majkiem. Moim gościem będzie Tomek Narkun. Pogadamy sobie o nieruchomościach. Nie tylko, oczywiście stali goście będą też. Tyle. Nie będę wam tu zanudzał czasu. Mam nadzieję, że będziecie mieli fajny weekend. Już za chwilę bajla bajla. Podobało się, łapa w górę. I dajcie znać w komentarzach, co sądzicie, czy złotówka będzie dalej jeszcze tracić, czy zobaczymy, tak jak prorokował Cezary Graf, że będzie 6 zł za dolara, czy uważacie, że najgorsze za nami? Albo w ogóle jeszcze inna sprawa, jak myślicie, do ilu doleci w Polsce inflacja? Na razie mamy chyba 17 coś. Do ilu doleci? Jak myślicie? Tyle. Cześć ludziska.